Zobaczymy, czy słupek się trzyma.
Na drodze krajowej.
O, coś tam, coś tam chodzi. Zobaczę, czy wyjmę. Zobaczę. No, ciężko, ale... Ciężko, ale coś mi się wydaje, że można by wyjąć. Na hulajnodze zawsze możesz.
A?
Na hulajnodze zawsze możesz. Powiedziałem, że nie zdążyłaś na autobus.
Nie trzeba.
Co?
Ja tam na, gdzie jest to jeden?
Jaki?
Jedynka? To se przystanek, no.
Jaki? Witosa? Nie wiem.
Chyba nie wiesz, prawda?
Chyba tam mi się wydaje.
Nie, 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 tam, tam cztery.
Nie, nie, nie wiem, nie wiem. Musisz na mapce sobie zobaczyć. Masz mapkę? Poczekaj, zobaczę ci już. Patrz, zobacz. Jesteś tutaj.
No.
Musisz iść.
Chyba tam.
Nie.
A gdzie?
Czekaj. Czekaj, tam?
<laughs> Chyba ja też, bo zawsze przyjeżdżam z tej strony, tutaj staję, to muszę ja tu.
Aha, chyba... A gdzie chcesz dojechać?
Do Bernardyńska, Bernardyn, Bernardyńska.
No bo to pokazuję jakby tam.
Bernardyńska, no tu, tam, ja też tak myślę, że mam iść tam.
No, bo tu jesteś tutaj, a to jest tam, czyli tam.
Tak, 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 to znaczy, że tak.
Czyli tam musisz pójść.
<laughs> Dzięki.
<laughs> No. Jak masz na imię w ogóle?
Zuza?
Zozo?
Tak? A ty?
Łukasz, Łukasz.
O, super. Przyjemnie bardzo.
A ty nie jesteś Polką chyba, co?
Nie, Ukrainka.
No, ale słyszałem, słyszę po akcencie.
Słyszysz, no, jest akcent.
Ja muszę tam lecieć, wiesz? A ty co, mieszkasz na stałe w Wawie?
No tam mieszkam na Bernardyńskiej.
A, do domu jedziesz.
No, do domu jedzie, słuchajcie, no.
Nie możesz dojechać. <laughs> No.
<laughs> Dziękuję, że podkazał.
Słuchaj, jak masz na imię?
Zuza?
Zuza.
No?
Nie chcę cię zatrzymać, bo też muszę lecieć. Słuchaj, jakoś się zgadamy.
Tak?
No.
No to super.
Masz telefon?
No, dawaj ja zapiszę twój, bo nie pamiętam swój. Bo niedawno kupiła sobie kartkę.
Tak?
Dawaj zapiszę twój.
pięćset siedem
Poczekaj, chwila.
No, jest.
siedem trzy osiem.
Jest? Jest.
No to puść mi strzałkę.
Oj, poczekaj, bo chyba nie mam nic na konto jeszcze. <laughs> Nie mam nic na konto.
Aha.
A jest może WhatsApp na ten numer, czy, czy jakiś na inny masz?
To ty, ty. Nie, na inny mam. Na inny mam, no, no.
To daj może inny, ja na- znajdę w WhatsAppie ciebie.
Czekaj.
Poczekaj, jak mam zapisać, jak masz na imię?
Łukasz.
Łukasz, dobra.
No. A weź otwórz WhatsApp. Bo na WhatsAppie masz zapisany telefon, wiesz?
Yy, mam, ale wiesz co, mam ukraiński.
Aha.
Nie polski, ukraiński.
To ja też nie mam polski. Mam plus trzydzieści jeden.
Poczekaj, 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 poczekaj. Hmm, dobra, tak zrobimy. I tak, jakby ja chcę zadzwonić do ciebie, tak? Na przykład. I nowej. I Boże, jak to mam wprowadzić telefon? No, pokaż.
Czekaj. Ten plus trzydzieści jeden.
Oho. Jeszcze jeden, dalej. Sześć, czternaście, osiemnaście, tak?
jeden, cztery. osiemset osiemnaście, dwa. A powiedz, dlaczego ty biegłaś do tamtego autobusu?
A gdzie mam?
Bo ty biegłaś do tamtego autobusu, co nie?
No biegłaś, bo pomyślałam, że wiesz, nie pamiętam jak to ja przyjechała. Jak przyjechała tutaj, to pomyślałam, że mam iść tak prosto tam, ale widzę, że niedobrze ja...
A, <laughs> to dobrze, że nie wsiadłaś.
No.
<laughs> Gdzieś tam byś pojechała w ogóle.
<laughs> No.
I co, masz mnie?
No mam.
No to ja.
No widzisz? Dzwonię do ciebie.
Okej.
<laughs> Już mam.
No mam, mam. trzysta osiemdziesiąt.
Tak, zapiszesz. Dobra, to ja lecę.
No. Okej, słuchaj, Zuza. To trzymaj się.
Dawaj, pa.
<laughs>
<laughs> Pa.
Przecież musiałaś na chodnik wjeżdżać.
Gdzie mam wjeżdżać?
Nie, przecież masz tu wolne miejsce.
Gdzie?
Tutaj kawałek dalej widziałem. Samie dwa, trzy wolne miejsca.
Nie rozumiem. W czym problem? Ale ja mam tu pozwolenie, ja mogę tu wjeżdżać.
Możesz tu wjeżdżać?
Oczywiście.
A co tutaj robicie ogólnie?
Niedziela na wstępnym.
Nie. A pokaż pozwolenie.